Dzień dobry, dzień dobry.
Wstałaś?
Przyszedł mój nowy gadżet. Nie wstałam!
No to wstawaj!
Nie wstaję dzisiaj! Przyszedł mój nowy gadżet do domu i mąż idzie mnie wyciągnąć za nogę z łóżka.
Koniec tego dobrego.
<laughs> Odczep się ode mnie.
Koniec
Ja też nagrywam!
Koniec tego dobrego. Powiedz co? Pokaż minkę, co na ciebie czeka na dole. Co na ciebie czeka?
Termuś. On ma na imię Termuś.
Teddy.
Termuś, to jest mój przyjaciel i ma na imię Termuś.
Okej. A odkurza też?
Ciebie, ty masz dobre ręce i dobry ten zasięg, możesz odkurzać wszędzie.
Wstawaj, larwo!
Już wstaję, patrzcie, jaki ładny dzień.
Ludzie pokazują widoki z okien, no to zobaczcie. Jakie mamy widoki z okien. I Luna tam żre kość.
Jaką kość?
O, ucho. No. Może nagramy sex tape.
Co ty powiedziałaś? Cześć, myszeczka! Myszunia!
Otwórz to już.
Co robisz?
Robię ci przedłużacz, żeby na piedestale postawić twojego nowego męża.
<laughs> You just jealous, aren't you? <laughs>
Nie, ja cały czas twierdzę, że to zabawka.
O, baby, nie, czemu mi psujesz dzień? Jak ty sobie kupujesz swoje zabawki, to ja ci nie psuję i się cieszę razem z tobą.
No jakie ja zabawki kupiłem?
Jakiekolwiek i się cieszę razem z tobą.
Ja się dziwię jeszcze, że nie jest odpakowany.
No bo jeszcze na razie troszkę jest spryskane, niech jeszcze troszkę poleży. No i tak będzie szybko, będzie w ten sam dzień. <laughs>
Pierwsze co wstałaś, się obudziłaś, co powiedziałaś?
To dzisiaj będzie termuś.
A wczoraj jak się kładę spać, to co mówiłaś?
<laughs> Jutro będzie termuś.
Już za 8 godzin będzie Thermomix.
Normalnie chyba długo się tak nie cieszyłam z niczego, co?
Ile lat mi pierdzisz o tym już?
Dużo.
No, 5? Już 4 wersje były nowe.
Dużo. Aha, rozumiem, że tutaj koło świeżo wsadzonej piwoni jest najfajniejsze miejsce dla psa, tak? Najfajniejsze miejsce dla psa, bo grzeje od brzuszka, tak? Dobrze, nie grzeje oczka, ci łzawią od słonka, no. Moja myszeczka mała, moja misia kochana. Radek stwierdzi, że ona miała na imię Misia kiedyś, bo reaguje na misia. <laughs> No już pani nie przeszkadza. Płoty nam hałasują, wiecie, jak wieje wiatr. Że zrobił Radziu takie drewniane rzeczy i nóż, widelec się uda, żeby nie hałasowały. Oj, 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 ten kącik.
3 godziny chyba temu wstałam i dopiero śniadanie będę jadła. A Radzio dalej nie jadł. Czemu nie jesz śniadania? Nie chcesz? Ja się biorę za jedzenie. Wiesz co, ja ci powiem, że chyba niestety będziemy musieli pojechać do sklepu, bo nie ma pomidorów żadnych. <laughs> Co, już jesteś? Już myślisz, że coś ci skapnie? Nie, nie, nie. Ucieka pies. Ucieka. Nawet się nie pytajcie. <laughs> Nawet się nie pytajcie. Robię miejsce na Thermomixa. Będzie stał tam. Nie ma kontaktu. Nie mamy w domu rzeczy, gniazdka nie mamy, także na razie po prostu dam tam przedłużacz. I po prostu musiałam to wszystko zorganizować, także wzięłam się za tutaj szafy te, one były masakryczne, bo ja wam mówiłam, że one są coś takiego jak to głębokie i dużo tam jest, dużo miejsca, także wzięłam się za to, w ogóle porozlewałam, <laughs> zobaczcie, porozlewałam, masakra po prostu, masakra. Ale <clears throat> już tą szafę tutaj ogarnęłam. Włożyłam tutaj, jak widzicie, pokrywki na wszystkie przybory. Tutaj mam wodę na soki, grzyby, tam mam wszystkie foremki. Tutaj mam gofrownicę, którą Radek mi mówił, że nie mamy. Ale mamy gofrownicę jeszcze z Polski przywieziona. Dzbanki, także teraz tylko muszę ogarnąć tutaj blat. I tak, będę mogła rozpakować mojego nowego domownika. A ja, moi drodzy, właśnie sprzątając w półce kuchni, wyciągnęłam właśnie te wszystkie nasiona, które dostałam też od jednej was z Grecji. I właśnie wszystko jest na kwiecień, maj. W zeszłym roku ja to dostałam, ale troszeczkę później i dlatego nie wysiewałam. Także tutaj mamy habanero, białe papryki, jedne z najbardziej ostrych. To mnie bardzo ciekawi. Kwiaty passiflora. <laughs> Po polsku się chyba mówi passiflora. I też teraz jest, widzę, wysiew. Marzec, kwiecień, maj. A do gruntu też teraz już. Także myślę, no kwiecień, maj, myślę, że zaraz zasieję do którejś z moich doniczek. Później się jeszcze pikuje, tak? Tutaj znowu papryka habanera, ale już taka ciemniejsza. Pomidory. Aha, też truskawki. Ale truskawek. No ale to mi w tym roku nie będą owocowały już, nie? Tutaj mamy chili. Zaraz skończę sprzątać w kuchni i zabiorę się za niektóre z tych dobroci. Radosław tam grzebie. I co robisz tam? Przekopujesz? I pozbywamy się tego, czy nie? W zeszłym roku tutaj mieliśmy słonecznik, Radek, ten od twoich rodziców i bratki i wszystko zostało zżarte przez ślimaki oraz przez mrówki, bo tutaj było bardzo dużo mrówek. Tutaj mamy Maggi, kochani, także myślę, że już teraz jest okres, zaraz będzie można ją zrywać i mrozić.
Już można.
Bo Maggi taka młoda jest bardzo dobra, moja mama mi zawsze mówi. Chcesz rękawiczki? Ktoś...
Byłem szczepiony przeciwko tężcowi płonicy.
Właśnie chciałam powiedzieć, że ktoś się pyta.
Dawno temu.
Tak, nawet nie tak dawno. Ty byłeś jeszcze w Anglii, pamiętasz? Bo nie, w Polsce. Czy to w Anglii sobie coś zrobiłeś?
Nie pamiętam.
I nie byłeś pewny i od razu ciebie szczepili. A, tak, tak, szczepiony, także Mam nadzieję, że nic nie powinno się dziać. Myślałam, żeby w ogóle tą wysypkę zlikwidować, no bo ona jest tutaj zupełnie bez sensu. Przypuszczam, że to drzewko, które jest piękne i urocze, po prostu by nam dalej tutaj rosło. Mi się wydaje, Radek, że to bez sensu tutaj rośnie tak naprawdę. Dobra, to idę, nie denerwuję męża. A zobaczcie, jakie to jest piękne. To trzeba podlać, bo mi coś tu wygląda takie marne. Prowizoryczny kontakt już jest, a ja zmywałam tutaj okna i pozmywałam farbę. Także teraz kombinuję, co by tu zrobić. I wiecie, co wymyśliłam? Że na zdrowie! Mam przecież te naklejki, które kupiłam na piecyk i jakoś chyba ich nie będę używała. I myślę, że je po prostu nakleję tu. Wiem, wiem, dawałam sobie 2 lata na nową kuchnię, ale jednak, jak widać, woleliśmy podróżować, robić zabiegi. <laughs> Także wszystko się w czasie odkłada, ale to nic. Powiem Wam, że nie przeszkadza mi to za bardzo. Jeśli Wam przeszkadza, to bardzo mi przykro. Nam nie przeszkadza. Dobra, biorę się za to. Zobaczę w mierze, czy to będzie ok. Powinno być ok chyba.
Co robi?
A co Jola może robić? Jola zawsze coś wymyśli.
No. Jolka, Jolka. A tutaj co będzie stało obok?
Tutaj będzie stał termomisiu. <laughs> Parapet się doczekał jakiejś małej przemiany przez niego.
Kuchnię już dawno mieliśmy zrobić, ale...
Ja już mówiłam. Ja się cieszę, że mieliśmy podróże, cieszę się, że mieliśmy zabiegi.
A! Tak.
To jest ważniejsze w życiu niż kuchnia.
Kuchnia jeszcze przyjdzie, tak. W kuchni się tylko gotuje, o. Ale to świetnie wygląda.
No widać, wiesz, no bo nie zeskrobaliśmy tej farby, nie? Ale ja próbowałam ją zeskrobać i ona za bardzo nie schodzi, to bym tutaj musiała cały dzień spędzić.
To nic.
A to chwilowo ładnie będzie wyglądało.
No i tak, zobacz, 3 lata to stało, jest okej, nie?
Tak to wygląda, moi kochani. Myślę, że całkiem spoko, to jeszcze nie posprzątałam. Oczywiście najlepiej byłoby, znaczy nie byłoby najlepiej, ale fajnie by wyglądało, gdybym miała nowy blat naklejany na razie. I gdybym to po prostu przeciągnęła tutaj, no ale <laughs> że nie chodzimy do sklepów, no to wykorzystałam to, co mam w domu i myślę, że dobrze zrobiłam. Zapraszam, zapraszam!
Ale ci się paszcza cieszy.
Wiecie co, powiem Wam, że jestem na maksa, na maksa podekscytowana. Ja wiecie, że ja się nigdy z niczego nie cieszę, nie robię żadnych open boxów. Tutaj też nie mam zamiaru robić open boxa. Nie, zrobiłam jeden open box. <laughs> Zrobiłam jeden open box portfelika za 7 funtów. Ale no po prostu naprawdę, ja Wam mówiłam, to jest najbardziej przemyślany chyba zakup ever. O, chyba już Radkowi
Przemyślany?
rozważany. Tak powiedzieć? Jak powiedzieć?
Rozważany, marudzony.
Zakup ever, bo moim zdaniem jest to bardzo dużo pieniędzy. Mam nadzieję, że będę zadowolony.
Otwieram.
Tutaj mamy tą misę chyba do gotowania. Cholera wie, nie wiem, powiem Wam, nie mam pojęcia, bo jak wiecie, nie miałam żadnej prezentacji. Będę miała prezentację z dziewczyną online, ale teraz po prostu chciałabym to rozłożyć. To jest wielkie!
Mówiłem ci, że to jest ogromne, że to nie wejdzie. Tych, co chciałaś tam, gdzie mikrofale.
Zobaczcie, jakie to jest olbrzymie.
Ale ładny.
Tu.
A co ty tu?
Że ci pozwoliłem.
Pfu, z mojego konta będzie schodzić co miesiąc.
A wiecie, co moja mama powiedziała? Że żeby podać numer konta i ona nam wyśle pieniądze, że to będzie na moje urodziny.
<laughs>
Na moje urodziny prezent dla niej.
Pół, pół na pół.
Nie, jestem nieusatysfakcjonowany.
Będzie stał tutaj. Chyba nigdy nie miałam tak pustego blatu.
Nareszcie.
<laughs> Naprawdę. Co, podłączamy, tak?
Ale będę kary na niego wylewał. <laughs>
Ty mi spróbuj go dotknąć.
Jedna plamka i na całe życie będzie poplamiony.
Ty mi go spróbuj dotknąć.
No nie dotknę, nawet ci go do internetu nie podłączę.
No, podłączysz. Wielki! On jest za wielki do naszej kuchni, nie chcę go.
Okej, zapakować?
Wzięłam sobie to na raty na 24 miesiące. Teraz są raty... Co robisz?
Zdjęcie chcę zrobić. Kuzynce wyślę.
A bratka kuzynka się tym zajmuje. Kupilibyśmy bratka kuzynki, ale ona niestety w Polsce to robi.
Pokaż palcem i uśmiech zrób.
Pokaż, jakie zdjęcie.
Co, ładniejsze zrobić?
No. Wrzuciłam na Insta tylko pudło i jedna znajoma z pracy napisała Thermomix, napisałam, że tak, pytam się, czy ma, nawet nie miałam pojęcia, powiedziała, że ma. Powiedziała, gratulacje, najlepszy zakup, jaki mogłaś zrobić. Wiecie, może się zdarzyć, że się rozczaruje, nie wiem, ale też kolejna znajoma ma w pracy, bardzo sobie chwali, nawet jej mąż, który był bardzo przeciw, zaczął na tym gotować, zaczął używać. Także mam nadzieję, że będzie ok. Ja byłam napalona, dużo czytałam, dużo oglądałam, wielu osób się pytałam, które wiem, że mają i każdy zachwalał. Nie znam nikogo, kto by nie zachwalał. Także...
Baw się, nie interesuje.
Jej! Sorry, ale naprawdę jestem podekscytowana, naprawdę się cieszę. A znacie mnie, że naprawdę nigdy nie robię takich rzeczy, nie chwalę się, ale po prostu tak się cieszę, że muszę się tym z wami podzielić. Postawiłam sobie kwiatka, żeby ładnie było. <laughs> Widziałeś?
Jakie chcesz chipsy?
Aha, zamówiliśmy, u nas jest coś takiego, kebab niemiecki. Ponoć bardzo, bardzo dobre jedzonko. A co tu wziąłeś za chipsy? Jedne jakieś syrowe, drugie jakieś inne? Co to?
Tak. Jedne chili, drugie ser.
O, może pół na pół. Troszkę tych, troszkę tych.
Ale jestem...
Oj, przestań narzekać. Któryś jest wegetariański. Także zobaczymy. Ponoć bardzo dobre. Jak to wygląda, moi kochani? Nie wiem, czy będzie dobry, czy nie będzie dobry. No ale widzicie, taki, to nie kebab, tylko burger po prostu w bułce kebabowej i frytki. Co chcesz pokazać? Co miałam nagrać?
No, wyciągnij rękę tak, jak ty byś była mną i chciała zrobić coś w Thermomixie. Tak się zachowujesz.
To słabo.
Dobrze, że zjadłem obiad, bo inaczej to bym się nie doczekał nigdy. Ja wiedziałem, że to tak będzie. Kupi robota kuchennego, żeby ułatwić w kuchni i obiad jak był późno o 2 godziny, tak będzie teraz o jeden dzień i 2 godziny.
Hej, to mój, to przestań narzekać. Tylko byś narzekał i narzekał. No to dobra, rozpocznij gotowanie, tak?
Tak, rozpocznij gotowanie. Słuchajcie, Jola dzisiaj gotuje pierwszy raz.
<laughs>
<laughs> I to jest pierwsze użycie Thermomixa. Dobra, rozpocznij gotowanie.
Kochani, zrobiliśmy tylko kawę, bo miałam chęć na tą kawę. To wyszła po prostu taka sama piana i mój Radek jak spróbował, to... Co mój Radek powiedział, jak spróbował?
Dobra.
Dobra, co? Naprawdę dobra. Lepsza niż...
Nie no, urywa.
Lepsza, wydaje mi się, że lepsza niż z kosty mrożona kawa.
Urywa, urywa.
Popatrzcie, ile tej pianki, a to wszystko pianka jest po prostu kawowa. Miałam już takiego nerwa, bo aplikacja mi się nie chciała, coś się z aplikacją działo, że właśnie nie mogłam znaleźć tej kawy mrożonej, a ją się widziałam na internecie i chciałam ją tak mieć. Już miałam takiego nerwa i Radek mówi, co, nie podoba ci się już, już ci się... Co ty szukasz, baby?
Pilota do lampek.
Kochanie, dałam tutaj na dół, nie będzie wszystko na wierzchu.
Nie dawaj tutaj na dół, zostawiaj mi tu o na moim.
Tutaj na dole będzie. Nie będzie na wierzchu wszystko leżało.
Oj, już nie będzie, będzie. Powiedziałem, że będzie, to będzie. Koniec.
Ci kopnę zaraz w nosa, to zobaczysz.
No ja nie kopię, z tym swoim Thermomixa.
<laughs> Także tak, jestem na maksa podekscytowana, cieszę się i tyle. Mam nadzieję, że cieszycie się razem ze mną. I jeszcze co chciałam powiedzieć, to to, że jestem na maksa zadowolona z tego, jak wyszedł parapet. Wiem, że to tanie rozwiązanie, ale na chwilę obecną wygląda bardzo ładnie, dużo lepiej niż farba, która mi się odrapała. Także jest ok. Dobra, moi drodzy, co się cieszysz?
Bo jestem w telewizji.
Ja będę kończyła już ten dzień. No, dobra, kochani, dzięki bardzo. Do następnego razu. Buziaki. Pa!
Pa.
Emptied out my soul. You've heard it all before. Honest, but I know.